Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania tygodnia trzeciego. Jesteśmy już w półmetku. Sezon już tutaj raczej zmierza ku końcowi. Mam nadzieję, że wszystkie zadania wcześniejsze Wam się podobały i tygodniowe. Zapraszam również na zadania opowieści Springfield, które lądują w każdym moim shorcie. A jeśli chcielibyście je szybciej zobaczyć, wszystkie 17 zapraszam również do pełnego odcinku, który wrzuciłem dla wspierających YouTube'a. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, komentarze pod filmem, suby z dzwonem, dołączanie naszego Discorda, wspieranie. No i jeśli jeszcze coś zapomniałem, możecie mi przypomnieć w komentarzu. Dzięki, jesteście super. Lecimy do zadania numer 1. W zadaniu numer 1 musimy przeszukać pojemniki w elektrowni jądrowej Springfield lub na pomidorowym poletku Cestusa. No i tutaj to pomidorowe poletko takie dosyć ciekawe jest, zielone, ale ja sobie wolę tutaj polecieć na elektrownię Springfield. Może tutaj będzie jakiś wybuch reaktora. Zawsze też można tutaj przemieścić się tymi kominami szybko w jakąś inną stronę. No i zobaczmy, czy zalicza zwykłe skrzynki. Nie, chyba tylko zalicza. A nie, zalicza. Najzwyklejsze skrzyneczki. Myślałem tutaj, że chodzi o te pojemniki z amunicją, ale widzę, że chyba wszystko tutaj jest brane pod 1. Tak, 2 na 10, czyli zadanie leci. Lecimy szukać dalej. Dziwne, że tutaj pod schodami nie ma nic. Na pewno tutaj między tymi reaktorami są skrzyneczki. Proszę bardzo, na samym środku leży. Sprawdźmy jeszcze, czy skrzyneczka z amunicją również jest zaliczana. 3 na 10. Bezproblemowo, nawet zadanie nam tutaj wyleciało z Krusty, no ale to sobie podaruję. To nas teraz nie interesuje. Lecimy do kolejnego. 4 na 10.
O, tutaj nie mamy nic. No to co? Do obiektów tutaj jądrowych z puzzlami. Zaraz będzie trzeba się dostać. No i sprawdźmy jeszcze po drodze. 6 na 10. Leci mega szybko to zadanie. Mamy naszego wspaniałego Homera. No i ktoś nam tutaj niestety już przeszukał. Coś na górze jest, pod schodami. No nie ma tych skrzynek pod schodami. Okej. Uuu. Aplikator dezodorantu. Świetny pistolecik, 8 na 10. Ciekawy jestem, czy tutaj, jeśli jest wybuch elektrowni jądrowej i rozwiążemy to zadanie, to to nam zalicza jako skrzynkę, czy po prostu dostajemy to jako nagrodę. Możecie mi dać znać w komentarzu. I pojemniki mam już wykonane. Okej, zaaplikowany. No i lecimy do następnego zadania. Zadanie numer 2. Musimy zadać przeciwnikom obrażenia ze strzelb lub pistoletów maszynowych. Jak widzicie, ja już mam te 152. No i co najlepsze, aplikator dezodorantu, jak widzicie, zalicza się również jako pistolet maszynowy, chociaż jest pisany jako pistolet. Jest takie dosyć dziwne. Sprawdźmy jeszcze, czy nie ma tutaj nieopodal jakiegoś przeciwnika. O! Krusty the Camp. Liquid. O! Coś tutaj było. Ktoś strzelał. Proszę, jest. Mamy gościa. Ale drewno skill. Ze mnie. Czy zaliczyło tą strzelbę? Zaliczyło. Sprawdzamy jeszcze raz aplikator. Dokładnie, aplikator jest tutaj podliczany jako karabin maszynowy. Dziwne dosyć. Dziwne.
Musimy znaleźć jeszcze... Najlepiej byłoby znaleźć bossa, bo wtedy zrobilibyśmy całość. Wow! Ale zarwał. No i szukamy następnego. Czas się wybić. I dzień dobry. I chyba zadanie zostało zaliczone. Tak, dokładnie. Zadanie numer 2 wykonane i możemy przejść do zadania numer 3. Zadanie numer 3. Musimy pokonać dystans, będąc pod wpływem pomidorów. No ja się cały czas kierowałem z elektrowni tutaj na zachodnią stronę, czyli pomidory Cestusa, nie dość, że tutaj mam bossa Krusty'ego. To jeszcze tutaj macie wszędzie te krzaczki pomidorowe. No i jak sobie podlecicie do takiego krzaka, możecie je sfarmić, ale tutaj widzę, że jest jakiś mały błąd, bo w ogóle nie mogę tego pomidora użyć. Sprawdźmy teraz. I co? Zjadłem te pomidory. Jestem pod wpływem pomidorów, ale one nic nie dają. Nie wiem, czy tutaj Epic nie zrobił znowu jakiegoś błędu. Bo popatrzcie, tutaj jeszcze mamy trzy znaki zapytania. Pokonaj dystans będąc pod wpływem pomidorów, trzy znaki zapytania. I nic nam nie zalicza. Dosyć dziwne. Może z jakimś ślizgiem? Czyli prawdopodobnie znowu zadanie jest zbagowane. Oj, epic, epic. No nic, przechodzimy do zadania numer 4. A jeśli komuś z was udałoby się rozwiązać, czy znowu po prostu źle przetłumaczyli zadanie, dajcie mi znać w komentarzu, a przypnę waszą wiadomość do ulubionych. I przechodzimy do zadania numer 4.
No i uwaga, uwaga, powracamy tutaj do zadania numer 3. Pokonaj dystans będąc pod wpływem pomidorów. Najlepsze. Dowiedziałem się przed chwilą, że Epic miał przełożyć wszystkie zadania tygodniowe z wtorku na środę, ale z tego co widzę, przełożyli tylko i wyłącznie zadania fabularne. Tak więc jutro lodują zadania fabularne, a dzisiaj zadania fabularne są zgliczowane. Dokładnie, moi zadania fabularne są zgliczowane i najlepsze, wyświetlało tutaj w grze 5 zadań, ale taka ciekawostka, jeśli odpalicie sobie Fortnite'a, zakładki zadań w menu, to będziecie mieli wyświetlone 7 zadań. I trzecie zadanie, powiedziałbym, że złamane na zadanie. Trafiaj w słabe punkty. Tutaj wam wyświetlę to zadanie z menu, bo jest również zadanie trafiaj w słabe punkty. Trzeba trafić 75 razy w słabe punkty. Natomiast zadanie z Homerami klonami <laughs> również jest łamane na inne zadanie. No i opowiem wam to na sam koniec, bo będę wykonywać na samym końcu. Jestem tylko jeszcze ciekawy, czy zaliczy mi to zadanie, czy wyświetli, że trafiłem w te 75 słabych punktów. Ciężko mi jest też to sprecyzować, czy już zrobiłem te 75 punktów, tak więc tutaj będę musiał jakiś cały budynek chyba sfarmić, czy tam skilofować. Lecimy dalej. Okej. Tak jeszcze dla pewności chyba oprócz tej stodoły jeszcze jakiś budynek zniszczę. O! Widzicie? Coś mi wyświetliło. No ale to nie wiem, czy to było to zadanie. Oj, Epic, Epic. Właśnie widzowie mi też tutaj napisali na Discordzie, czy będzie kiedykolwiek jakiś tydzień, kiedy Fortnite nie będzie miał żadnych bugów i wszystkie zadania będą działające. No myślę, że kiedyś będzie, <laughs> ale nie wiem, czy my go dożyjemy. Dobra, lecimy tutaj dalej.
I coś mi się zdaje, że tego zadania chyba też nie wyświetla. Tak więc zadanie z pomidorami z zadanie kilofowaniem są oba zbagowane. Albo tutaj chodzi jeszcze jakiekolwiek inne zadanie, o którym nie wiemy. Ciężko mi to powiedzieć. Dobra. Skończę lutować ten. Dobra, to nie było. Za to zadanie 2400 expa powinno być z 30 tysięcy expa. No i jednak tego chyba nie zalicza. Oj, epic, epic. Dobra, ostatnie dwie ściany. Dobra, jeszcze tutaj mamy dwie. No i co? No i nic. No i nic, czyli jakiś tutaj jest bug. Lecimy do zadania czwartego. Zadanie numer 4. Musimy zebrać broń w pączkowej burzy. Jak widzicie, pączkowa burza jest przede mną. I spróbuję zrobić coś takiego, że wywalę broń, podniosę. Kurczę, nie działa, nie działa. Myślałem, że mi to zaliczy normalnie. Niestety. No nie zaliczyło. Musimy poczekać na kolejną pączkową burzę. No i dobra. Jest. Pączkowa burza przede mną. Pojawiła się kolejna. I lecimy tam zebrać.
Jakąś broń. Dobra. Udało się, znowu sobie to samo wyrzucę, podniosę i nie działa. Dobra, szukam, szukam czegokolwiek. Podniosłem. Jest. Zaliczone. 10 sztuk to całkiem sporo. Podnoszę, wyrzucam ile się da. I mam zaliczone 3 na 10. Więc jak widzicie, to zadanie wcale nie jest takie szybkie, bo będę musiał tutaj kilka różnych gierek zagrać. I uwaga, uwaga, druga część tutaj zadania z pączkami. Pojawiła się pączkowa burza. Jadę jak najszybciej mogę. What? Dostałem za 200. No i uwaga, uwaga, mamy trzecie podejście z pączkową tutaj burzą. Mam nadzieję, że tym razem nie dostanę pączkiem. Tak jak w podejściu numer 2. O nie, no to jest jakiś żart. Gałąź mi blokuje samochód. Staram się dojechać jak mogę. Dobra. Lecą pączki. Teraz najważniejsze, żeby podnieść jak najwięcej rzeczy. No nie, <laughs> ta pączkowa burza zniknęła znowu. Trzeba mieć naprawdę farta, żeby tutaj w odpowiednim momencie się dostać. No i jeszcze jedno podejście do pączkowej burzy. Jak widzicie, nie tylko wy macie trudności z tym zadaniem. Ono wcale nie jest takie łatwe. Nie dość, że trzeba zebrać te rzeczy, to jeszcze nie można dać się zabić. O, samochód na hita. Pięknie. I jest zaliczone. Udało się. Nie zginąłem. Nie zginąłem. Pięknie. Przechodzimy do ostatniego zadania.
No i pozostało nam zadanie numer 5. Zlikwiduj klony Homera 0 na 15. No i tutaj mam dla was również wspaniałą ciekawostkę. Nie wiem, czy ten odcinek wylądował na kanale we wtorek, czy w środę, bo jest bardzo duże zamieszanie. Rozmawiałem tutaj z innymi osobami i tak jak nie ma tego zadania z pomidorami, tak samo nie ma tego zadania z klonami Homerami. Dosyć ciekawe. No i również mi wyświetla 7 zadań, gdzie prawdopodobnie ostatnie zadanie, tak jak przy zadaniu trzecim z pomidorami, gdzie wykonywałem pomidory i nie zaliczały oraz słabe punkty. W zadaniu numer 5 również mamy motyw z drugim zadaniem. Jest to mianowicie zadanie przetrwaj 75 graczy. Tak, moi mili. Takie bugi są w tym tygodniu, że zadania są nie dość, że podwójne, to jeszcze ich nie zalicza. I mam nadzieję, że jak ten odcinek chyba jednak wyląduje w środę, będzie już wszystko działało. Jeśli tak będzie, proszę dajcie mi znać w komentarzu, <laughs> jakie zadanie wykonaliście i co wam zaliczyło, bo ja już sam nie wiem, które z tych zadań jest prawidłowe i nie wiem, czy oni po prostu nie dadzą nam automatycznie, jak robią zazwyczaj za te dwa zbagowane zadania expa, albo po prostu przywrócą te zadanie ze słabymi punktami i zadanie przetrwaj 75 graczy. No jeśli tutaj jesteście trochę zawiedzeni, no zresztą tak jak ja, no to nie jest moja wina, to jest wina Epica. No niestety, jeśli oglądacie to od dłuższego czasu wszystkie moje zadania, tygodniówki fabularne i tak dalej, no to wiecie, że Epic robi nam takie żarciki nieraz i to no bardzo często potrafi się zdarzać. Szkoda tylko, że w sezonie specjalnym Simpsonów <laughs> również coś takiego ma miejsce. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję za wspieranie, komentowanie, używanie kodu WazziGaming w sklepie, dołączanie na naszego Discorda. No i zapraszam was serdecznie na następne zadania. Życzę wam miłego dnia czy tam wieczora. No i pamiętajcie, zostawcie ten komentarz, bo bardzo mnie to ciekawi. Jak obejrzycie w środę ten odcinek, co wykonaliście? Czy wykonaliście już te zadania poprawione? Czy dali wam 30 tysięcy expa? Czy po prostu zaliczyło wam zadanie natrafieniem 75 słabych punktów lub przeżyciu 75 osób? Do zobaczenia w